Myśmy specjalnie o Buddzie tak gadali, żeby on nagrał tleny, żebyście wy o nich powiedzieli i Gimper kłamał. To taki mastermind był od początku. Jeszcze nie tak dawno mówił, że oni zaczepiają mnie ani słowa. No i też y, pierdolą jedną bzdurę, bo tam jest, no to, to oczywiście to mnie najpierw do podcastów, a później kurwa tego i Zebo to skomentuje, że to jest o nich, a oni odbijają, że to jest o nas.
Bo
No i padł wers, który Zebo zinterpretował jako wers do nas, ale ja też uważam, że to jest do Szalonego i Tańculi. Nie wiem, czy to widziałeś.
Mhm. Tak, tak, widziałem i ten tytuł było, że
Że chłopaki tam zapraszali mnie na wywiad, a potem se gębę wycierali ksywą.
Ale właśnie mnóstwo ludzi do mnie też to napisało, bo ja dodałem wtedy, że easter egg, o którym za chwilę będziemy mówić, e, tą Instastory i dostałem mnóstwo odpowiedzi.
Mm? To zaraz wytłumaczymy.
On z wami ciśnie, że jesteście farmazony, zapraszaliście go do podcastu i nie przed nigdy.
Nigdy nie zapraszaliśmy Buddy do podcastu.
Przynajmniej ja go nie zapraszałem do naszego wspólnego.
Nie, nie, nie.
Ty do swojego?
Ja do swojego, ale to były rozmowy zdecydowanie jeszcze przed M G P i tak dalej. Później nie. On zresztą nawet powiedział, że yy, były takie plany, ale to było przed, przed jeszcze nagraniem M G P i tak dalej.
Przed całym, tak.
My gadaliśmy i tam, a może wpadnę do ciebie. To jest na takiej zasadzie. Ja pamiętam, że to było jak kiedyś, jak on przerzucił tą skrzynkę sto tysięcy do domu dziecka, to miał łączenie ze Stanowskim i coś tam Stanowski wpadnie do programu, on, a ja nie chodzę taki, bo innego dzwoniłem, mówię, ty nie chodzisz, ale my się znamy, tyle, to może byś wpadł. On, o, pomyślimy. I to było tyle, też go. A Gimper, bo ja w zgrzycie Gimper. Znając szalonego, o którym zresztą nie mówi przecież nigdy w zgrzycie, znając szalonego, to, a bo mówi, ja sprawdziłem swoje okno konwersacji i tam było tam, nie było jakiegoś zapraszania. To w tym oknie to on go tam prosił, jak to on i zaprasza.
takiego.
Raczej znając styl zapraszania na rozmowę szalonego reportera, zakładam, że jakbyś obejrzał jego okienko konwersacji z Buddą, to jest tam bardzo intensywne nakłanianie do rozmowy.
A najlepiej Rewo. No to ja, a ja go zapraszałem. On tak mu trochę zjebał narrację, no ale tam chyba nie bardzo, on otworzę.
Nigdy nie zaprosiliśmy Buddy na wywiad. Ja sobie jeszcze okienko, konwersację z nim sprawdziłem.
Znaczy, ale właśnie mi się wydaje, że ja mogłem kiedyś do niego pisać, yy, gdzieś tam, że jak rozkminialiśmy różne osoby do rozmowy. Poczekaj, aż sprawdzę nawet teraz.
Tak, plus wiesz, my raczej byliśmy spójni w linii narracyjnej, nie?
Też się upewnię.
No to możesz szukać, czy czegoś nie masz. Ja sobie przejrzałem właśnie okienko z Buddą.
Zaraz zobaczę.
Nie no, pisałem mu, czy wpadniesz raz do podcastu. Nie wpadnę, napisałem mu tak, ej, prowadzimy w podcast, nie wpadłbyś do nas.
Pisałem do niego, że no prowadzimy podcast i czy by chciał przyjść, ale to było, no mówię, no to jak...
No to gdzie wypisywanie, nie? A on odpisał coś na to?
Głosówki nagrał, no to tam nie będę puszczał.
A, no to nie będziesz ten. No to...
No, ale chodzi o to, że było rzeczywiście jakieś zaproszenie w tym kontekście jakiejś rozmowy.
No ale to tak nie, na pewno szalonego bardziej zapraszał. <laughs> Kurwa, pyku, ty nie widziałeś mojej konwersacji z nim. Także hamuj tam y, piętą. Nie, myśmy go do naszego wspólnego, nigdy nawet nie było tematu. Zresztą my tu gości raczej nie zapraszamy. Ja z nim gadałem kiedyś, przed N G P jeszcze, żeby on może tak do mnie wpaść, też to były różne rozmowy. Nigdy nie był zapraszany, więc wydaje mi się, że to jednak o nich. Ale też mi się tylko wydaje.
No nie, no jak ja usłyszałem, zapraszaliście, zapraszaliście wy, zapraszaliśmy do podcastu, ciebie, to wiesz, ja go nie, do naszego wspólnego nie zapraszaliśmy, zresztą ty nie zapraszasz, żeby tu w ogóle nie zapraszamy, bo tu nie mamy gości.
Tak, zaprosiliście. No to jeżeli ja to zapraszałeś. Nie, nigdy. Nigdy nie było w ogóle.
Przez raz Marcin coś tam, ale to są
Tak. Marcon był raz, Akimow był, ale to generalnie, jeżeli zapraszaliście, to raczej nie nas, ale to też nie wiemy, ja nie jestem gimper, żeby mówić, że na pewno masz takie albo inne okno otwarte.
specjalne odcinki, nie zapraszamy.
No ale co? No ale jesteśmy na ekraniku.
No ale to i właśnie, to mógł wybrać, jeżeli miał, że farmazony, wybrać dowolny, jakikolwiek inny fragment. Czy to, jeżeli o tobie, to swojego podcastu, tylko swojego, a tu wybrał akurat ten ze świątecznego, w którym głównym w tytule jest Budda na Netflix.
In, innego filmu. Oczywiście, oczywiście. Budda na Netflixie. I to jest ciekawe, że on tam, on to jest ten telewizor rozmazany, więc generalnie jakby wybrał każdy inny, to nawet my byśmy ciężko nam było dojść, który to jest nasz i czy to jest nasz.
Tak.
Znaczy, czy to jest nasz tak, bo może gdzieś tu po plamach, że to jest mój pokój. Ale tam widać, że ja jestem kurczakiem. Nie, ja byłem, ja byłem kurczakiem, ty byłeś zającem.
Kurczakiem, tak. Ja, był, ja byłem zającem, a ty byłeś kurczakiem. Tak.
Jakoś tak. Ale generalnie to od razu to widać, który jest odcinek. I tam jest, a, a Budda akurat, Budda akurat nie, nie jebie wiadomościami po oczach, tylko daje takie, tak z Escape Roomie, co lubi Gimper, a tu nie rozwiązał.
Tak.
Że wiesz, że takie, że coś tam. I tytuł tego odcinka, jest myśmy naprawdę nie zmienili, Budda na Netflixie. I my tylko w tym odcinku, tam nie ma słowa, to co on ciśnie, że się doktoryzujecie prawnie, tam nie ma słowa o loteriach, o tym, o tamtym, czy on winny, niewinny, nie ma oskarżania. Tam jest, że film jednak nie będzie na Prime Amazon, tylko będzie na Netflixie i akurat w tym filmie Kamil Budda, pseudonim, nie, Kamil Labudda, pseudonim Budda. Chodzi o to, że mówiliśmy ostatnio o filmie, który ma kręcić z Amazonem, tak? I teraz, i teraz ja mam dwie, dwie informacje.
Tak, no i się okazuje, że...
Jedno ze źródeł powiedziało, że nie dogadali się coś na końcu z Amazonem i to jest ten film, który będzie tu, miał być tu. A drugie źródło mówi nie, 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 to są dwa różne projekty i film na Amazonie to będzie takie właśnie coś jak mister Beast, że on totalnie nie statement, nie o loteriach, tylko właśnie tak mister Beast, że przeniesie jakby internet tam, że to znowu, no, tak jak mister Beast, tam samochody, tu taki film, taki to są na YouTube'a, a drugie źródło mówi, że nie, a tu będzie film dokumentalny o loteriach.
Czy tak jakby swój content, który robił tam motoryzacyjny, wrzuci tam, okej? A tu będzie film dokumentalny,
No i właśnie, nie wiem, która wersja jest prawdziwa, no ale obie twierdzą i to jest pewne, także na, na sto procent i to jest na bank kręcone, no mam info ze środka, na sto, i to możecie mnie z tego rozliczyć w stu procentach. Na Amazonie, nie wiem, czy wiecie, mówię, że jedna strona powiedziała, że się coś nie dogadali, a druga mówi, że to będzie zupełnie inny film. Ten sam reżyser, co Dzieciak dziewięćdziesiąt osiem, kręci to. Będzie na Netflixie.
ale to będzie ten film, o którym słyszeliście, to tam tłumaczenie tak jakby, tak? O tych loteriach, jak to było.
Nie, to ogólnie ma niby nie być film o Buddzie, tylko film o loteriach i o tym, co się teraz stało, o tych błędach prokuratury i z takim raczej wydźwiękiem, że... O z takim jakby, że no, wiesz o co chodzi, trochę jak mówi Jakimow, powiedzmy, że te loterie są legalne, a oni chuj wie czego, prokuratura i takie pokazanie tego złego działania prokuratury. Nawet to nie ma być film stricte o Buddzie, ale Budda oczywiście będzie.
Czyli co, będą tam jeszcze inni, którzy brali udział w loteriach? Czy na przykład będzie tam ktoś z fejmu? <laughs> A czy na przykład będzie tam
Dobrze, króliku, że mnie pytasz, bo sam nie mógłbym tego powiedzieć, bo na pewno ktoś by się wkurzył, że to mówię.